Spotykamy się z beneficjentami programu PARP-u, którzy, jak widzicie, już są w roboczych strojach, ponieważ podbili CeBIT, podpisali, może nie, zrobili właściwe kontakty i teraz zadowoleni wracają do domu. Mam nadzieję, że zadowoleni. Grzegorz Róg z Eduweb.pl.
Tak, dzień dobry, wracamy do domu, potwierdzam. Po kilku dniach ciężkiej pracy na targach w Hanowerze, to znaczy spotkań, uścisków rąk i opowiadania o własnym biznesie. Myślę, że bardzo fajnie nam tutaj wyszła wizyta i wszyscy są bardzo zadowoleni, zmęczeni, tak jak widać, bo tutaj naprawdę dużo musieliśmy pracować, ale tak naprawdę pełni nowych znajomości, kontaktów i
No właśnie, dokładnie o tych kontaktach.
jeśli chodzi o moją branżę, bo ja zajmuję się szkoleniami wideo, to znaczy prowadzimy kursy, które są w naszym serwisie Eduweb.pl, to są kursy online'owe, webowe. Na razie są w języku polskim, ale pozyskujemy partnerów i tutaj też byliśmy spotkać się z naszymi klientami z zagranicy, którym dostarczamy content, ponieważ też tworzymy, na co dzień pracujemy nad komercyjnymi zleceniami, tworzymy grafikę.
Poczekaj, ja parę słów powiem, jaki to rodzaj kursów. Wy specjalizujecie się w kursach dla grafików, tak? Komputerowych, czyli bardzo często są to produkty firmy Adobe, tak jak Photoshop czy Illustrator. A dla Autodesku też robicie?
Jasne, mamy też szkolenia, szkolenia z szeroko pojętej grafiki, wideo, tworzenia stron internetowych, postprodukcji.
Mhm.
To są kursy oprogramowania Adobe, również Photoshopa. Photoshop jest takim flagowym produktem bardzo popularnym, w związku z tym rzeczywiście dużo osób wie co to jest, ale też Autodesku, na przykład 3D Studio Maxa czy Mai, mamy materiały też do tworzenia stron internetowych, od totalnych podstaw, od zera do bohatera, czyli można się nauczyć wszystkiego, ale też naszym atutem dużym są kursy takie dosyć profesjonalne.
Dobrze, ale co z Cebitem? Co z Cebitem? Podobno Adobe było u was.
Spotkaliśmy się z kilkoma naszymi partnerami biznesowymi, z którymi pracujemy, z Microsoftem, z Adobe, z Fotolią, z innymi firmami, które dobrze znamy i współpracujemy z nimi na rynku polskim, ale chcieliśmy rozszerzyć kontakty i zacząć pracować globalnie. Myślę, że bardzo fajnie, kilka owocnych rzeczy tutaj udało nam się załatwić. Zawsze to lepiej niż wymieniać korespondencję mailową, po prostu spotkać się na Cebicie, na nasz...
Budowanie zaufania, tak? Ale ten Adobe, bo to chyba najciekawsze, jak wspominałeś wcześniej, element. Będą używać waszych kursów w swoich kursach?
No tak, no chcielibyśmy bardzo. Im bardzo podobają też się nasze produkty. Na razie one są w języku polskim, w związku z tym mamy tutaj małe pole do popisu, jeśli chodzi o dołączanie tego na cały świat do produktów Adobe. Oczywiście bardzo, bardzo byśmy chcieli i będziemy dokładać wszelkich starań, aby tak się stało i aby te kursy lokalizować również na inne języki.
Okej. Kolega Róg z Eduweb.pl. Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.